My new beast 190. I think that's a male. And acclimatization to new water. No i jest po aklimatyzacji. Teraz go wezmę w rękę i wrzucę go do mojej 191. O, jak się przyssał. Piękny osobnik. Zobaczcie. Cudo ryba. Cudo ryba. I teraz tutaj, o, tutaj, o, wkładam go tutaj. Widać, jak go zanurzam. Powolutku. O. Zobaczcie, jaki piękny. Puszczam. Opadł sobie.